Siemanko, z tej strony Blue Me i dzisiaj spróbujemy przejść całe obby. Tak, zaczynamy. Na początku coś łatwego, przeskoki tylko. Potem też łatwe, nawet nie trzeba było skakać. Takie miśki. To takie. Tutaj właśnie mamy, nie wiem, jak to się nazywa, takie po prostu do wchodzenia. Tutaj kulki, drabinki, lasery to takie jakby. Potem tutaj znikające schody, jakby takie ścianki. Te schody teraz znikające. No to też takie ściany jakby. No, nie wiem, jak to się nazywa. Tutaj przeskoki. Cały czas robiłam to. Przeskoki. Znowu przeskoki. O, kolejne przeskoki. Przeskoki i przeskoki. Potem takie dziwne lasery. Nie wiem, o co do końca w nich chodzi, bo one nawet się nie przesuwają, ale to laser. Znowu przeskoki. I teraz też przeskoki. Cały czas są na tym obby przeskoki.
Teraz, no taki, to jest taka lawa, jakby trzeba przeskakiwać tą lawę. Po takich ściankach. Znikające schody. Przeskakiwanie klocków, ale potem się okazało, że nie trzeba nawet skakać. Taki most. Takie kule, takie jakby, no, można powiedzieć. Takie kule. Potem takie dziwne coś, nie wiem. Takie ścianki. Znowu przeskoki. Te schody znikające. Ich w ogóle to jest bardzo dużo. Ale tutaj takie przechodzenie. I tu raz spadłam, czyli pierwszy raz. Ten drugi raz. Nie wiem, jak to się stało. Dwa razy już mam. A najlepiej, żeby było jak najmniej. Dwa razy. Jak na razie spadłam. Spojrzeli na mnie. I dalej idziemy. To strasznie w ogóle nie wiedziałam, o co w tym chodzi, ale potem ogarnęłam, że trzeba tam skakać. Tutaj znowu przeszkody jakieś łatwe. Skoki. Skaczemy. I znowu te znikające schody. Potem kolejne takie w dół. I takie lasery. Tu było cięcie, Mi się zrobiło przypadkiem. No tak. Co taki laser i trzeba było bokiem przechodzić. To jest znowu skaczemy. To nawet nie wiem, co to jest. Jakieś skały? Nie. Znowu jakieś te ścianki. No tu i tu nawet nie było trzeba skakać. Wspinaczka. No i idziemy sobie. Checkpoint jest. Tak. Już mamy trzecią. Tu znowu mi się zrobiło cięcie. Przechodzimy. I znowu te znikające schody. Strasznie dużo tych znikających schodów tu jest. Potem te lasery. To co? To też trzeba mieć tylko lawę. No i straciłam na ręki. To skaczemy. I taka rura, jakby trzeba było po tej rurze przejść. Tutaj znowu te przeszkody. Takie, o właśnie te lasery, na które bym straciła całe życie prawie. No nie wiem. No właśnie, mam końcówkę życia. Ale Życie nas ten się odnawia tu, więc to jest taki plus. I już mamy tak, 4 chyba. No cięcie tu się zrobiło. Tak. Chyba 4 mamy. Tak? Chyba tak. 4 razy już chyba zginęłam. Ale nie pamiętam już dokładnie. Znowu laser. Ale to w takim właśnie przyspieszeniu jest. To jest najtrudniejsze. To ale nie jest też trudne. Znowu do przechodzenia. No i tu nie wiedziałam, o co z tym chodzi. Chciałam na początku tak przejść, ale nie wiedziałam, o co w tym chodzi. To potem, no, jak my to zrobić? No i właśnie, wtedy zginęłam. No, patrząc ile zginęłam, to chyba 5 razy. No i wtedy wpadłam na pomysł, że trzeba to przeskoczyć chyba. No i nie przeskoczyłam, ale właśnie o to chodziło. Chyba 7 jest tych. Nie wiem. Chodziło o to przeskakać. 7 lub 6 jest. To są takie jakby chmurki, na których trzeba skakać. Takie poduszki bardziej, które trzeba skakać. Jesteśmy już na etapie 86. Całkiem szybko nam idzie. Tutaj takie piłki, jakby takie piłki. No, muszę przeskakiwać.
No i co? Przeskakujemy. Jesteśmy na etapie 90. Tak mało nam zostało. Teraz idziemy tutaj. Przeskakać. Takie, nie wiem, co to ma być. Takie jakieś kilofy, nie wiem, co to. I tutaj nie można tak przechodzić, bo wtedy zadajecie obrażenie, tylko trzeba przeskakiwać. Takie trójkąty, do których trzeba było przejść. Jesteśmy na etapie 95. Jesteśmy dosłownie bliziutko. Teraz takie kulki z lodami. No i taka spirala, to schody takie, które znikają. Jesteśmy na etapie 99. Przedostatni i jesteśmy! W końcu! Wyszliśmy. Tutaj są magiczne dywany za darmo. Można tam wziąć. Tutaj wziąłem, nie wiem, co to jest. Wziąłem sobie niebieski, potem wziąłem taki zielony. No i nie wiedziałem, jak to usunąć, więc wziąłem, ale potem wziąłem 500 speed i spadłam. Tak. I co, potem spadłam. I potem stwierdziłam, że wezmę sobie 50 speed. Widziałam jakieś zielona śnieżka, różowa śnieżka, zielona ścieżka, cyjanowa ścieżka i różowa ścieżka. Tutaj już też było blisko teraz.